W gimnazjum numer cztery w Świdnicy rozpoczęła się właśnie przebudowa i renowacja biblioteki szkolnej. Docelowo ma tam powstać również czytelnia. Projekt został zgłoszony do trzeciej edycji budżetu obywatelskiego pod nazwą Centrum Edukacji Czytelniczej.
Gdy składaliśmy projekt do trzeciej edycji budżetu obywatelskiego, projekt pod nazwą Budowa Centrum Edukacji Czytelniczej, zakładaliśmy, że nasza biblioteka szkolna i czytelnia ma rozszerzyć swoją funkcję. Ma się otworzyć na dzielnicę, na środowisko lokalne. Chcemy, żeby po tym kompleksowym takim remoncie biblioteki i, i czytelni stworzyć tutaj miejsce spotkań dla ludzi, którzy mieszkają w tej dzielnicy, z naszą młodzieżą, z ciekawymi ludźmi. Czyli takie, mamy nadzieję, cykliczne spotkania z pisarzami, poetami, jakieś wieczory poetyckie, wspólne czytanie, czytanie książek, poezji, ale też chcemy, żeby biblioteka otworzyła się na dzielnicę, czyli żeby był ten księgozbiór dla osób dorosłych, żeby mogły wypożyczać. Pomysł jest taki, chcemy nawiązać współpracę z jedną z księgarni świdnickich, są już wstępne, wstępne rozmowy były, żeby może oni jakby wsparli nas takimi nowościami wydawniczymi dla osób, dla osób dorosłych i spotkaliśmy się z taką dużą, dużą przychylnością.
Na realizację projektu zostało przeznaczonych sto tysięcy złotych. Poza uczniami gimnazjum z czytelni i biblioteki będą mogli korzystać mieszkańcy, zarówno ci młodsi, jak i dorośli. Pierwszy etap budowy zakłada prace budowlane, instalację elektryczną, nowe tynki, oświetlenie. Później w bibliotece pojawi się nowe wyposażenie, regały, sofy, które mają posłużyć do planowanych, organizowanych tam na przykład wieczorków poetyckich. Zupełną nowością będzie stanowisko, przy którym będzie można odsłuchiwać audiobooki, a więc miejsce to będzie przyjazne również dla niewidomych. Zakończenie przebudowy zaplanowane jest na koniec tegorocznych wakacji, tak aby podczas miejskiego rozpoczęcia roku szkolnego, które odbędzie się właśnie w gimnazjum numer cztery, była już możliwość pochwalenia się efektami.
Ale będzie w budynku tutaj i tam.